Witam wszystkich, z tej strony Kador, a to jest kolejny odcinek z Farminga 19 na modzie Seasons. Dzisiaj mam zamiar zbierać słomę oraz siano, siano, które prasowałem 2 albo 3 odcinki temu i słomę, którą to akurat sprasowałem poza odcinkiem. Tak więc mam zamiar skorzystać z całkiem ciekawej przyczepy samozbierającej, w sensie ciekawej dlatego, że ona się dosyć mocno różni konstrukcją i sposobem działania od tych przyczep, czy to do kostek, czy to do bel, które mamy w grze oryginalnie albo w dodatku Anderson. I dlatego też w sumie postanowiłem ją ściągnąć, dlatego że się trochę wyróżnia. Tak więc czekajcie, najpierw trzeba ją rozłożyć klawiszem Z wyjątkowo, a nie klawiszem X do pozycji pracy. Plus trzeba jeszcze, czekajcie, którym to było klawiszem? Prawy przycisk myszki i myszka w górę albo w dół trzeba jeszcze tutaj rozłożyć w ten sposób. Dobra, teraz jeszcze B, pozycja pracy i V, opuszczenie tego. Także trzeba więcej niż tylko <laughs> dwóch klawiszy, by wszystko tutaj rozłożyć. Ale teraz już mogę rozpocząć zbieranie. Dobra, no to jedziemy. Myślę, że tak. Na pewno zbiorę jedną przyczepę siana, wyładuję i potem może pojadę zebrać słomę. No zobaczymy, ile mi się uda dzisiaj na odcinku tego wszystkiego zebrać, bo zarówno no trochę jest tych kostek siana i trochę jest kostek słomy. O i patrzcie, teraz zostały te dwie kostki ułożone. Ja muszę znowu kliknąć, co ja muszę kliknąć? V, żeby opuścić w ten sposób ten chwytak. Więc no dosyć nietypowa jest obsługa, w sensie mniej automatyczna niż to ma miejsce w przypadku oryginalnych przyczep. Także ciekawa sprawa. A właśnie, czekajcie, ja muszę jedną rzecz zaraz sprawdzić, gdyż jak prasowałem siano, to ja wtedy go nie zbierałem, bo chciałem specjalnie zostawić leżące kostki na łące, by zobaczyć, mimo iż oczywiście wiedziałem, że to się stanie, ale chciałem zobaczyć, wiecie, samemu i o ile faktycznie zostanie zmniejszona ich objętość, kiedy one zostaną tutaj, kiedy one pozostaną tu, wiecie, pod gołym niebem, a nie pod zadaszeniem. Tym bardziej, że chyba był taki jeden dzień, kiedy padało, więc one, wiecie, zostały po prostu, zostały trochę pomniejszone, jeżeli chodzi o ich objętość, bo tak to jest w modzie Seasons, że jeżeli kostki czy tam bele nie są pod zadaszeniem, to tracą po prostu po opadach deszczu na objętości.
I zaraz w bardzo łatwy sposób to sprawdzę. Prasa, z której korzystałem, ona jest taka trochę nietypowa, w sensie, bo standardowo kostki mają 4000, no czy to słomy, czy siana, jeżeli chodzi o oryginalne prasy, a ta, której ja używałem, ona miała 6000. Robiła w sensie kostki, które miały w sobie 6000 siana i zobaczmy. I teraz zostało go 4860. Czyli jak widzicie, straciłem ponad 1000 siana przez to, że zostawiłem je pod gołym niebem, a nie zebrałem i zostawiłem pod jakimś zadaszeniem. Także spoko. Ciekawe, ciekawe. To jednak, wiecie, sprawia, że nie warto jest zostawiać kostek na polu i zwlekać z ich zebraniem, albo też z drugiej strony, że trzeba jednak postawić jakiś specjalny budynek, specjalną wiatę, zadaszenie i tam je magazynować, bo to, że my je zbierzemy i ułożymy, to też przed tym deszczem jednak nie uchroni tych kostek. Także, no ciekawe, ciekawe strasznie. Dobra, mam już 8, czyli tutaj mieści się 16 kostek na tej przyczepie. No więc jest całkiem, całkiem spora. Czyli będę musiał również dzisiaj sobie wybudować zadaszenie. Gdzieś tam, no gdzieś tam obok krów. Ale to czekajcie, to najpierw zbiorę jedną całą przyczepę. Myślę, że z tego pola będzie... No w sumie nie wiem, czy będą dwie. Zobaczymy. Ej, wystarczy tutaj trochę krzywo podjechać i już nie weźmie tej kostki. O dobra, teraz się udało. Dobra, jeszcze dwie. I jadę to rozładować. I serio, te siano na modzie Seasons jest znacznie jaśniejsze niż takie siano standardowe w grze i to <laughs> serio wygląda prawie jak słoma. A, jeszcze taki fakt, który warty jest... O, czekajcie, co ja tu zrobiłem? Niechcący kliknąłem V. Znaczy nieumyślnie. Jedna rzecz, o której warto tutaj powiedzieć. Czekajcie, czy ja mogę ją teraz złożyć? A dobra, składa się do trybu transportu. Ok. No i elegancko.
Czyli to, że jeżeli owiniemy belę, czyli na przykład owiniemy trawę i będziemy mieli kiszonkę, no to one sobie mogą na polu stać, albo mogą zostać zebrane i gdzieś tam zostać zmagazynowane poza zadaszeniem, bo wiadomo, chroni je folia. Okej, to czekajcie, ja sobie stanę gdzieś tutaj, bo muszę pomyśleć, jakie ja chcę zadaszenie. Myślę, że w tym miejscu będzie git, więc moment, moment. Nie wiem, czy to nie będzie za niskie w sumie. To jest za duże. Ja nigdy nie postawiłem tej wiaty w 19. Te mi się zdarzyło, to zadaszenie. Najczęściej właśnie miałem tę wiatę, ale w sumie tutaj też są jakieś dodatkowe, specjalnie wyciągnięte z mapy, z Westbridge Hills. Chyba ja postawię to zadaszenie. Wydaje mi się, że powinno być git. Może w tym miejscu, blisko silosu? Tylko czekajcie, czy to mi nie podniesie terenu? I czy to nie wchodzi w drzewa? Nie no, jest chyba git. No to co? Może niech będzie gdzieś tu. Cyk. A, tu mi weszło chyba trochę w drzewo, bo <laughs> w ostatnim jakoś musiałem przesunąć delikatnie. Kurde. Dobra, nie, czekajcie. Brzydko to wygląda. Więc ja sprzedam i kupię jeszcze raz, tylko tym razem, żeby nie wchodziło w drzewo. Gdzie jest to zadaszenie? Ja pierdzielę, ile tu trzeba się przekopać. Dobra. I stawiamy jeszcze raz, bo to, no nie no, bez przesady. I uwaga. No i teraz jest git. Akurat między drzewami. Tutaj trochę weszła gałąź, no ale już palią licho. Blisko jest silos na kiszonkę, więc jak będę robić paszę, to będę mieć generalnie no wszystko zorganizowane w jednym miejscu. No więc teraz, gdzie ja to chcę rozładować? A niech będzie może tutaj. Chociaż nie, czekajcie, co ja tu się będę bawić, co ja tu będę kręcić, skoro mogę <laughs> zrobić to o, w ten sposób. Tylko, kurde, czy one mi nie zaczepią o gałąź drzewa? W sumie jest to możliwe. Tu pole sąsiada, ale widać, że uschnięte zboże, więc pal to licho. Mam nadzieję, że rozładunek jest standardowo klawiszem Y.
No i dobra, pierwsza partia siana rozładowana. Jeszcze tam mi zostało trochę na polu, ale teraz pojadę po słomę. Teraz jedziemy zebrać trochę słomy, bo chyba słomy mam akurat więcej, mi się wydaje. <laughs> Coś za dużo jej naprasowałem. Sprasowałem. Ale no trudno. Nic się u mnie na gospodarstwie nie zmarnuje. W ogóle strasznie mi się podobają te nowe modele Deutz Fahra, w sensie wygląd maski tutaj. Kurczę, no jest wiele takich ciągników, które powiedziałbym, że ich wygląd maski, że ich projekt, no nie do końca mi przypada do gustu, no ale co jak co, ale tutaj projektanci Deutz Fahra to no strasznie mi się podobają te Deutz Fahry, więc <laughs> co tu więcej powiedzieć. Fajnie, fajnie wyglądają. Na pewno lepiej niż poprzednia generacja. Dobra, to teraz ponownie muszę to rozłożyć. I jedziemy. Jak widzicie, tutaj żniwa zostały przeze mnie dokończone, ale kurczę, było sporo roboty, bo na to pole jednak kombajn, który miałem, no trzeba było trochę poświęcić czasu, żeby... A, czekajcie, czekajcie, coś tu jest nie tak. A, tu jest jedna kostka siana chyba, bo prasa miała w sobie trochę siana i pierwsza kostka, jaka wyleciała, była sianem. Dobra, okej. No trudno tam. To będzie tam pod spodem. Ale wracając, trochę czasu zajęły mi te żniwa, nie powiem, że nie. Tylko miałem coś takiego, że od razu musiałem sprzedać, bo ja tu robiłem żniwa żyta i od razu musiałem pojechać do skupu i sprzedać żyto, bo nie mogłem go wysypać w silosie. I nie wiedziałem, o co chodzi, nie wiem. Może dlatego, że to żyto jest jednak uprawą no dodatkową, bo nie ma żyta oryginalnie w 19, tylko akurat na tej mapie, ale no miałem problem, żeby wysypać w silosie, więc... Znaczy teraz już pal to licho, bo wiecie, jakby <laughs> już nie będę tutaj robić kolejnych żniw, ale trochę się zdziwiłem, czemu akurat była taka sytuacja.
No i wcześniej powiedziałem, że wygląda siano jak słoma, ale wiecie, jak jest jedno obok drugiego, no to łatwo idzie rozróżnić. Myślałem, że to bardziej się będzie zlewać. Kurde, czemu ja tyle tej słomy tu narobiłem? <laughs> Trochę chyba przesadziłem. A właśnie, duże ogłoszenie, no bo skoro już jestem w posiadaniu wszystkiego... O, czekajcie, znowu niepotrzebnie kliknąłem. Wszystkiego, czego potrzebuję do rozpoczęcia hodowli krów, no to chyba wiecie już, czego się spodziewać w następnym odcinku. Mam już słomę, jest siano, plus jeszcze kiszonka. Tylko ja chyba nie mam beczki na wodę, co nie? Chyba nie ściągnąłem żadnej, kurde, dobra. Chyba zapomniałem o beczce na wodę, to <laughs> dobra, to już... Chociaż ja nie wiem, czy akurat... Muszę jedną rzecz sprawdzić. Czekajcie, czekajcie, gdzie to jest? Myślałem, że beczka na gnojowicę, że być może nią również da się wodę <laughs> przetransportować, ale jak się okazuje, nie. Także no coś tam sobie na szybko ściągnę, to wiecie, to nie jest problem. I jedziemy wreszcie z hodowlą krów, bo jednak ona wygląda trochę inaczej na modzie Seasons. Także no trzeba będzie to ogarnąć. A chwila, jak z kiszonką, bo ona tutaj wolniej fermentuje. Muszę zobaczyć, ile już tej kiszonki, ile jest procent fermentacji już, bo może się okazać, że jeszcze muszę poczekać z dzień albo dwa. 10%, no to okej, czyli tak z 2, chyba 3 dni będę musiał <laughs> poczekać. Kurde, dobra. No ale co wtedy będzie? To wtedy będzie już chyba środkowa jesień. Ale w sumie nie mam... Nie no, wyrobię się, ja nie mam już tutaj za dużo do roboty jesienią. Jeszcze zrobię obornik, gnojowicę, może orkę. No i nadejdzie czas zimy. Okej, składamy. I jedziemy z powrotem wyładować pod zadaszeniem. Czyli jeszcze tak lekko licząc, nie, w sensie nie licząc tego odcinka, no to krowy, gnojowica, obornik, moment, moment, orka, odśnieżanie, czyli jeszcze 6 odcinków wychodzi, będzie chyba tak, chyba że coś tam jeszcze miałem zrobić, a zapomniałem, to ewentualnie jeszcze przemyślę, no ale chyba jeszcze 6 odcinków i nie licząc tego, czyli no z tym to 7 i kończymy serię na modzie Seasons. Ale taki był zamysł, fajnie, że się wyrobię.
Jeszcze jakiś czas przed premierą 22. Wiadomo, że to nie będzie takie, że w 100% nie poznałem moda Seasons, bo nie robiłem, nie wiem, kiszonki z trawy, czy nie planuję tutaj hodować innych zwierząt. Ale w sumie taki był plan od samego początku. Na taką szybką rozgrywkę przez jeden cały rok. No i wychodzi na to, że serio, trochę za dużo mam tej słomy. Trochę za dużo, trochę za dużo. Dobra. Elegancko ułożone. To teraz biorę się za zbieranie pozostałych. O, tutaj kosiarka przestawiona, ale to chyba dlatego, że jak wczytuje się save'a, to ona jest rozłożona i wtedy, wiecie, ona tam potem... W sensie, wiecie, czasami niektóre mody mają tak, że mimo iż zostawimy je złożonymi, to tak jakby kiedy wczytujemy save'a, to one są rozłożone. Tak z automatu się same rozkładają. I wtedy one potrafią, jak były w jakimś miejscu zaparkowane, to potrafią przeskoczyć. No pewnie mieliście tego typu sytuacje. Wygląda na to, że taka sytuacja ma miejsce w przypadku kosiarki, która zawsze jakoś przeskakuje, nieważne jak ją zaparkuję, to jest w innym miejscu. Więc ile mi tu zostało jeszcze? No, chyba nie będzie drugiej całej przyczepy, ale w zupełności powinno mi to wystarczyć. Ja muszę teraz sobie ogarnąć temat krów, bo tak tylko wiem takie podstawy, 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 więc muszę zobaczyć, jak ta hodowla wygląda. Zaczerpnę języka może z YouTube'a, żeby nie gadać w następnym odcinku jakichś głupot. Chociaż zawsze mogę palnąć jakąś głupotę, ale na szczęście od czego jest sekcja potem <laughs> komentarzy. Tak więc na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli wam się ten odcinek podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Ja już się z wami żegnam. Cześć!